Wakacje powoli mijają, niektórzy odpoczywają od pracy, a w Kołobrzegu jest jej pełno. W naszym ośrodku Dozamel ciągle sporo się dzieje. Ostatni tydzień sierpnia też będzie pracowity. Jak nie w tym roku, kolejne wakacje trzeba zaplanować u nas. Można poczuć się jak na Dolnym Śląsku, zwłaszcza że w naszym ośrodku mamy ceramikę z Bolesławca. We Wrocławiu spoglądamy na park przemysłowy z wielu perspektyw, patrzymy, jak się zmienia. Wakacje to dobry czas, by porozmawiać o zmianach. Z inicjatywy Dozamelu do centrum konferencyjnego przybyli przedstawiciele firm działających na terenie Wrocławskiego Parku Przemysłowego. Były rozmowy o reaktywacji i odnowieniu idei parku po 20 latach od jego utworzenia. Kreślimy plany na kolejne lata na kultowej tablicy. Znajdziecie ją w naszym holu przy wejściu do siedziby Dozamelu. Przed nami także 10. Mistrzostwa Strzeleckie WPP. Każda firma może wystawić trzyosobową drużynę. Warto się zgłaszać, bo zawody już 19 września. Warto też śledzić nasze media społecznościowe, by nic nie przegapić.